Siemano widzowie, ja jestem Bambik i w tym odcinku przedstawię wam 20 najbardziej spoconych kilofów w Fortnite w 2022 roku. Nie zapomnijcie zostawić na kanale łapkę w górę oraz subika, jeżeli jesteście nowi, a jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to wpiszcie kod BANANO w sklepie, a my co, lecimy do odcinka. Fortnite jest już ponad 700 kilofów. W zeszłym roku do gry dodano wiele nowych kilofów, a w tym roku pewnie będzie ich jeszcze więcej. Dzisiaj pokażę wam 20 kilofów, które moim zdaniem są jednymi z najlepszych, a więc co, nie pozostaje nam nic innego jak przejść do listy. Pierwszym kilofem, jaki chciałbym wam przedstawić, jest to nabijana siekiera. Ten kilof posiada większość prosów, także jeżeli jesteś spoceńcem albo profesjonalnym graczem, to ten kilof jest zdecydowanie dla ciebie. Jest on najcichszym kilofem w grze i ma bardzo schludny wygląd. Druga jest katana Michonne. Jest to jedna z moich ulubionych katan Fortnite. Moim zdaniem wygląda naprawdę niesamowicie i ma naprawdę świetny design. Ta katana powinna być zdecydowanie częściej używana, ale niestety rzadko pojawia się w sklepie. Kolejnym skinem jest nóż bojowy i jest to jeden właśnie z najmniejszych kilofów w grze. Jest dość drogi, ale wydaje mi się, że jest warty swojej ceny i w przyszłości wzrośnie liczba używających tego kilofu. Czwarty jest Driver, jest to naprawdę solidny kilof i kosztuje tylko 500 fałdolców. Następny jest odśnieżacz. Jest to dosyć nowy kilof, ponieważ został dodany w święta z zeszłego roku, kiedy był dostępny totalnie za darmo. To, że nie da się już go zdobyć, sprawia, że popularność wzrośnie w najbliższym czasie. Kosztuje on 1000 fałdolców, ale jego design jest na tyle genialny, że dla mnie jest warty swojej ceny. Siódmym skinem jest zaufany pomocnik. Był on częścią karnetu w trzecim sezonie pierwszego rozdziału. To, że jest używany aż po dziś, tylko pokazuje, że jest naprawdę dobrym kilofem. Osobiście podoba mi się jego wygląd, ale ostatnio nie używam go, chociaż nadal uważam, że jest jednym z lepszych kilofów. Pora na kolejną katanę, tym razem będzie to Klinga, zabójczyni demonów, która została dodana w ósmym sezonie rozdziału drugiego wraz ze skinem Charlotte. Ma ona zielony efekt świecenia, co jest naprawdę ekskluzywne dla niej. Skin ten jest naprawdę często używany i raczej nie straci na popularności w najbliższym czasie. Jednym z nowszych kilofów na tej liście jest pajęczynowy pobijak. Jest on częścią zestawu Spidermana dostępnego w karnecie pierwszego sezonu trzeciego rozdziału. No i ten skin wygląda bardzo dobrze, szkoda tylko, że nie dostaliśmy wraz z nim nowej animacji i edytowania w stylu Spidermana. Dziesiąty na liście jest Lodołamacz. Ten kilof jest dostępny od samego początku Fortnite i był dosyć popularny przez cały ten czas. Kolejnym starym skinem, którego chciałem wam dzisiaj pokazać, to jest Zemsta na Jeźdźcy. Ten kilof jest częścią zestawu Renegade Raider, który jest jednym z najbardziej znanych skinów w historii Fortnite. Przypadł mi do gustu jego wygląd i fajnie byłoby dostać animację edytowania wraz z nowymi wariantami Renegade Raider. Na przykład lodową wersję Renegade Raider. Przejdźmy do 12 pozycji, w której jest Gwiazda Burtopora. Skin ten został dodany wraz ze skinem Galaxy i jest to jeden z najwięcej wartych kilofów Fortnite. A więc jeśli go masz, to pewnie używasz go w większości gier. 13 jest Złoty Łom. Był on dodany w trzecim sezonie rozdziału drugiego w pakiecie Podwójny Agent i dla mnie jest to najładniejszy łom. Jednak kosztuje aż 1200 fałdolców. Kolejny jest kilof ACDC. Ten kilof jest generalnie moim zdaniem mega ładny, ale niestety jest jednym z najrzadszych kilofów w grze. No i nie możemy go zobaczyć zbyt często. Pora na kilof w klimacie świąt. Chodzi mi o słodziaka i jest to jeden z najdroższych kilofów, kosztujący aż 1500 fałdolców, przez co jest tak rzadko spotykany. Ja go osobiście mam, a wy dajcie w komentarzu, czy również go posiadacie. 17. kilofem na mojej liście jest topór Lewiatana i był on dodany w czwartym sezonie drugiego rozdziału. Praktycznie od razu stał się on popularnym skinem, niestety prawie wcale nie pojawia się on w sklepie, więc jeśli nie kupiłeś go w dniu premiery, to raczej nie miałeś potem okazji. Kosztuje on 1000 fałdolców, więc jeżeli pojawi się w sklepie, to pewnie wielu graczy zdecyduje się na kupienie go. Następna na liście jest Gwiezdna Różdżka. Przez wiele osób jest ona uważana za najbardziej spocony kilof w historii Fortnite, no i praktycznie każdy prosty spoceniec ma ten kilof i często go używa. Ostatni skin, jaki wam dzisiaj pokażę, to bardzo popularny kilof używany przez praktycznie każdy typ gracza. Mówię tutaj o tłuczku Harley. Ten kilof jest wyjątkowy i wyróżnia się od reszty. Nieważne, w jaki sposób grasz w Fortnite, ten kilof na pewno przypadnie ci do gustu. No i co, to była moja lista kilofów, dajcie znać, czy się z nią również zgadzacie i jaki kilof jest waszym ulubionym. A jeżeli chcecie więcej takich odcinków na moim kanale, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. Nie zapomnijcie również wpisać kodu BANANO w sklepie. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Siemaneczko!